Cześć, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym trochę porozmawiać na temat szpitala w Choroszczy. Jak tam było, jak byłem hospitalizowany. No, warunki, słuchajcie, były ciężkie, bo po kilka, no po 8, po 6 osób na sali, gdzie zdarzały się grupowe psychozy. No i niestety było tak, że zalekowani ludzie, którym podawano duże dawki, bo słuchajcie, jak zostawała pielęgniarka jedna albo dwie na noc, to musiały całe to towarzystwo opanować. To przed spaniem oczywiście były duże dawki, żeby to wszystko po prostu ci wszyscy ludzie spali. No niestety warunki były ciężkie, tak samo jak z wyżywieniem. Ja tego nie ukrywam, ale wyżywienie nie było najlepsze, jak ja wspominam. No, bo kanapka czy dwie kanapki z rana na śniadanie i tak samo na wieczór z jakimś dżemikiem czy jakąś tam wędliną. To było bardzo skromnie, słuchajcie, i tyle co obiad można było się najeść zupą i drugim daniem, co też nie było najlepszej jakości. No było ciężko. Wspominam ten pobyt w szpitalu, czasami sobie tak przemyślę, bo mam doświadczenia z zagranicy, jak to wygląda za granicą, jak jest. Dlatego czasami sobie wspominam po prostu to wszystko i nie jest zbyt przyjemnie wspominać pobyt w szpitalu w Choroszczy. Teraz można zadać pytanie, czy ta Choroszcz mi trochę pomogła. No słuchajcie, no trochę pomogła, ale wszystko musiałem wziąć w swoje własne ręce i wszystkim się zająć. Słuchajcie, także nie było tak do końca dobrze, bo już trafiając do szpitala jako chory na schizofrenię, to już byłem z góry przegrany, ponieważ wychodząc byłem już tak zalekowany, że nie nadawałem się do pracy, nie nadawałem się nawet do normalnego funkcjonowania w domu. Po prostu miałem problemy to poważne. Chociaż ja tego w tamtym okresie, słuchajcie, Nie zdawałem sobie z tego sprawy, ale byłem bardzo ograniczony wtedy. Teraz w stanie dzisiejszym, na dzisiejszy dzień, no to jest zupełnie co innego. Z tym, że wszystkie swoje sprawy związane ze swoim życiem musiałem wziąć we własne ręce, bo mi nikt nie pomógł. Tam trochę rodzina pomogła, ale resztę musiałem starać się sam. Tak samo z wyjazdem i z pracą za granicą i słuchajcie, z pobytem całym, co nie było proste. Wracając do szpitala w Choroszczy, słuchajcie, szkoda jest mi tych ludzi tam w szpitalu, którzy tam byli, bo po prostu no marna przyszłość. Jak ktoś tam miał rentę, to jak ktoś miał rentę w szpitalu, no to powiedzmy, że był panem w szpitalu, bo stać było go na drobne rzeczy, tam jakieś czekolady, jakieś jedzenie, konserwy, chleb i tak dalej. Proste, proste, zwykłe sprawy, na które mnie nie było stać, bo ja nie miałem renty. Tak jak we wcześniejszych filmikach mówiłem, że ZUS mnie oszukał, bo ja zdrowie straciłem w pracy, pracując i powinienem mieć rentę, a nikt mi w tej kwestii nie pomógł. No i tak w szpitalu w Choroszczy, no to też wiemy, że budynki, które tam są, to są budynki stare, jeszcze budowane za cara, bo tam były jakieś zakłady. To wszystko zostało zupełnie przemienione na szpital psychiatryczny. I tak jak wiemy, no jak stare budynki, stare okna, to w zimę zimno, to wszystko trzeba było ręcznikami uszczelniać parapety, okna i tak dalej, żeby nie wiało. No warunki były nie za ciekawe. Oczywiście tam personel starał się jak mógł, lekarze też się starali, ale też lekarze zdawali sobie sprawę, że w tej kwestii, w takich warunkach za dużo się nie da zrobić dla ludzi. No i pielęgniarze i lekarze, no było im przykro, ale no musieli robić swoją robotę, czyli zalekować i wyprowadzić z psychozy, bo ja powiem wam szczerze, że w takich warunkach, będąc w szpitalu w Choroszczy, no to samo to dostawało się od tych samych warunków, dostawało się depresji, dostawało się psychoz i innych rzeczy i dlatego warunki były złe.
A lekarze lekowali dużymi dawkami leków, żeby po prostu jakoś to tych ludzi wyprowadzić, no. I dopóki tam się nic nie zmieni, bo został otwarty oddział w Białymstoku, ale tam jest na małą ilość ludzi, a szpital w Choroszczy nadal funkcjonuje, jestem tego pewny, na pewno, bo jest duża ilość chorych. Zresztą dużo, dużo się pojawia młodych ludzi, którzy chorują i taki szpital musi funkcjonować. No, przykra sprawa. Ja myślę, że do tej pory w kwestii szpitala, warunków i tak dalej, tam się nic nie zmieniło. Tam jest wszystko tak samo i ja nie chciałbym tam wracać. Do tego mieszkam za granicą, rzadko jestem w Polsce, bo po prostu boję się ataku chorobowego, żeby wrócić do szpitala do Choroszczy, bo to było, bo wszystko by załamało się u mnie, jeżeli chodzi o pobyt za granicą i tak dalej. Do tego, słuchajcie, może gdzieś tam istnieją w Polsce dobre szpitale, na pewno są dobre szpitale psychiatryczne, gdzie są dobre warunki i tak dalej, ale z tego, co słyszałem, nawet ten oddział w Białymstoku, który został otwarty, no to jeżeli chodzi o wyżywienie, to jest tak samo, słuchajcie. Jest dwie kanapki z rana, dwie kanapki na wieczór i obiad i to jest to wszystko, a nie wiem, czy wiecie, że jak się bierze leki psychotropowe, dostaje się zastrzyki, no to jest duże łaknienie i człowiek jest cały czas głodny, po prostu aż się w środku człowieka, że aż tak się chce jeść, no. No i z tym, że tam się nadrabia tym, że ludzie chorzy mają renty, chodzą do sklepików i sobie kupują jedzenie i tak się dożywiają, nie? Tak to wygląda, no. Przykro stwierdzić, ale były osoby też w szpitalu, których nie było stać nawet na papier toaletowy, to musieliśmy jakoś się dzielić rolkami, starsze osoby, które zupełnie nic nie miały, rodziny zupełnie ich zostawiały i samych sobie i zostawiały w szpitalu i zupełnie nie obchodziło ich, co się będzie z nimi działo. No niestety tak było i to był problem lekarzy, co zrobić z taką osobą, gdzie taką osobę umieścić, bo nawet rodzina nie chciała z powrotem do domu, nie? No, przykra sprawa, ale słuchajcie, tak było. No warunki nieciekawe, słuchajcie. No, ja to zawsze walczyłem w tej kwestii, żeby coś w tej kwestii się zmieniło dla ludzi chorych i tak dalej, dlatego te filmiki nagrywam i mówię o tym, bo Bo dużo jest osób chorujących nie tylko na choroby psychiczne, ale też na depresję, chociaż depresja też jest chorobą psychiczną, na którą dużo ludzi choruje i też jak tam trafia, to nie ma dobrych warunków, nie? Ja wam powiem jedno, że w Choroszczy alkoholicy mają lepsze warunki szpitalne niż chorzy psychicznie. No nie wiem, dlaczego chorzy psychicznie są tak marginesowani, że to jest margines jak gdyby społeczny. Już lepiej być, że tak powiem, alkoholikiem i trafić do szpitala, niż być chorym psychicznie, trafić do szpitala psychiatrycznego. To taka jest prawda. To nie mamy co się oszukiwać. No bo alkoholicy mają znacznie lepsze warunki, lepszą pomoc, lepsze warunki bytowania. No. Ja tam nie byłem na oddziale alkoholowym, ale ja wiem z tego, co mówią, no to że jest zupełnie co innego, nie? A tych po kilka łóżek w szpitalu psychiatrycznym w Choroszczy, gdzie tam po 6, po 8 chorych na sali, no to słuchajcie, to nie są warunki. Jeżeli ja tutaj za granicą w szpitalu mam swój pokój, nawet biurko, nawet fotel, nawet wszystko, tylko zabieram z sobą to, co jest mi potrzebne. Załóżmy laptopa, mam też internet i Wi-Fi, chociaż jest Wi-Fi słabe w szpitalach psychiatrycznych, ale można sobie spokojnie, słuchajcie, z telefonu podłączając do laptopa sobie ściągnąć Wi-Fi przez telefon, internet i używać. Także ja tak używałem. Ale te warunki są zupełnie inne. Słuchajcie, własna łazienka, prysznic, kibelek, umywalka i tak dalej. No, dobre wyżywienie, no takie, że się tyje, po prostu się tyje. No, po prostu trafiając do szpitala wychodzi się grubszym i szybko się nabiera wagi. W ciągu tygodnia nabiera się po 2, po 3 kilogramy wagi, bo ja wiem, bo byłem co tydzień ważony, to widziałem, jak mi waga skacze, no to w ciągu tygodnia potrafiłem 2 kilo, 3 kilogramy przytyć. Po prostu tak żywili, takie żywienie za granicą. No a w Polsce po prostu jak gdyby chcąc, żeby ci ludzie nie tyli, no dają takie słabe wyżywienie, ale to nie jest zdrowe dla ludzi, bo po prostu osoba chora musi dobrze zjeść, żeby się poczuć lepiej. No niestety, no. A ktoś jak nie ma pomocy z zewnątrz, czy rodziny, czy też nie ma tej renty, no to jest bardzo źle, jeśli nie ma żadnej gotówki, trafia do szpitala psychiatrycznego, nie? No to jest bardzo źle, słuchajcie. No takie mi się nasunęły myśli i o tym chciałem dzisiaj porozmawiać i o tym powiedzieć, nie? No oczywiście ja tam oglądających widzów serdecznie pozdrawiam, no bo to wrzucę na moją playlistę ze schizofrenią i tak dalej, no ale Słuchajcie, no ja nie byłem już w szpitalu w Choroszczy 10 lat, nie? Bo udało mi się za granicą i trzymam się tego po prostu. Tego się trzymam, bo wiem, że dużo bym stracił, nie? Po prostu dużo bym stracił. Po prostu bym się nie utrzymał w Polsce i z takimi warunkami, jakie miałem. Nawet mieszkając w domu rodzinnym, no po prostu by się nie dało, nie? Niestety to są rodzinne sprawy, ale o których nie chcę mówić. No i tyle, słuchajcie, no tak chwilę chciałem porozmawiać o szpitalu, no który dalej jest, tak rzecz mówiąc, niedofinansowany. Zresztą cała psychiatria w Polsce jest niedofinansowana i żałuje się na to pieniędzy, a zdrowie psychiczne, słuchajcie, jest najważniejsze. Zdrowie psychiczne jest podstawą funkcjonowania człowieka. Bez zdrowia psychicznego człowiek nie funkcjonuje. No i też nie wiem, dlaczego nie dofinansowują dobrze szpitali psychiatrycznych i nie próbują leczyć ludzi, stawiać na nogi w dobry sposób. Chociaż wiem, że moi znajomi z Discorda pracują, chorzy pracują, biorą leki, pracują, dają radę, ale nie wszyscy, słuchajcie, mogą pracować, bo ta choroba jest tak zróżnicowana, że każdy po prostu ma inaczej. Jeden może iść do pracy, drugi do pracy iść nie może. Po prostu nie da rady, bo wracają mu objawy. No takie jest moje zdanie na ten temat i cóż więcej mogę powiedzieć. Słuchajcie, omijajcie szpitale psychiatryczne, ale kiedy już trzeba się leczyć i jest to konieczne, to no, trzeba iść do szpitala i poprawić swój stan zdrowia. Tak jest moje zdanie, no. Pozdrawiam Was serdecznie. Kto tam sobie chce, to niech da suba, żeby móc oglądać na bieżąco. Ja tam będę co jakiś czas jakieś materiały nagrywał, o czym będę chciał porozmawiać i o czym będę chciał mówić. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, cześć.